Więc <clears throat> witajcie i jak widzicie, nawet ta gra mi chodzi całkiem spoko. Więc jakby się zastanawialiście, to jest Battlefield. Tak, Battlefield. Nie wiem, na jakich settingach zapewne default, bo właśnie to włączyłem i gram w kampanię, bo <laughs> nie udało mi się włączyć online. Naprawdę to się jakoś przez stronę internetową wchodzi, a później się wchodzi jeszcze gdzie indziej i startuje się mecz nie wiadomo ile. Zapewne jestem pewny, że nie mogę zastartować, ponieważ mój internet był na to za wolny. I teraz... Aha, aha, to okej, control, dobra, dobra, dobra. Jak zwykle było oczywiście super, super, o, ten chce, chce zabijać niewinnych, gdzie są niewinni? Dlaczego pozabijaliście wszystkich, kto się tak naj, najzabawniej zabija? No wiecie co? Wiecie co? Straszne. Jak w ogóle tak jeszcze chciałem wam jeszcze powiedzieć, zanim tutaj tam wejdę, oni, oni poczekają, co tam przestępcy przecież poczekają, nie muszę się spieszyć. E, chciałem wam powiedzieć, że jeśli piszecie jakiś komentarz i zostanie on usunięty, ponieważ tam element i <laughs> ci inni moi, moi pseudo-hejterzy usunęli go, to ja go i tak zobaczę, bo ja sobie wejdę na tam video manager i zobaczę też te usunięte, więc y, nie ma się co bać, że tam, y, że tam usunęli albo coś, ja i tak je zobaczę, więc nie trzeba pisać dwa razy i takie N T G S-y, bo... Dobra. Dla, bo to mówię do niektórych, którzy, bo tutaj ostatnio właśnie taki komentarz został usunięty, coś tam było element ogarnij się, a później zagraj w jakieś yy, coś tam, pa, o, miasto pary. Yy, I żeby to zagrać, to po pierwsze muszę to ściągać, a po drugie, no, no nieważne, w każdym razie widzę komentarze, które są usunięte, idę, idę dalej. Coś tam jest, czeka ktoś na mną. Ni state of mind, czyli że coś tam bla bla bla, nie umiem tego dokładnie przetłumaczyć. R, naciskam R, aha, mam trzymać, dobra, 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 potrafię. Potrafię, potrafię, jestem grzeczny. Uuu, czy tutaj jest? Ha! Uuu! Nic ciekawego. Gdzie jest toaleta? O, ktoś siedzi w toalecie. Wychodź! Wychodź z toalety! Wychodź do mnie, chodź do nogi. Wy, wychodź z tej toalety. Wychodź. Wychodź, bo mi się sikać chce. Wyłaź. Dobra. Dzisiaj nie będziemy sikać. Będzie, będzie trzeba trzymać. Jak, najwy, jak najwyżej to się będzie zrobi mokro na podłodze. Po co ty to? Aha, dobra, tak. Uj, jaki jestem prosem. Widzisz, ja jednym kliknięciem myszki się tutaj zabija ludzi i... I oni później wypadają przez okno i, i dlatego mamy teraz gorszą broń. Mi się podobał ten shotgun. Dlaczego on mi ukradł shotguna? A właśnie, oddawaj shotguna. Oddawaj shotguna, ty menelu, ty. Ty kurwiany, ty gnoju. Wziął mi shotguna, ale mam dużo strzałów. Nieskończoność praktycznie. A co jak mi się skończą? Dobra, nie będę próbował. Move. E. A jak, jak ja nie chcę? Co to znaczy, że piszczy? Czy to znaczy, że zaraz zginę? Czy, czyżby? A gdzie ja mam w ogóle iść tutaj przez okno? Zapewne tak. A, jak, a kiedy ja chcę przez to okno? Ja chcę tutaj. A czekaj, czekaj, co zrobię, jak tutaj będę stał tak daleko i teraz. Uuu, jaki skok! Jaki parkurowiec, o kurde. Takich parkurowców to w naszym mieście nie było.
No tak, no oczy-, oczywiście, że wybuchło zaraz po moim wyjściu. Ten mi strzelił prosto w mordę, no ale co mi tam, przecież przeżyję. Po, po, co, po co się daje, co ja się będę... No, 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 no skacz, no, no skacz, no, no skacz. No chodź, no, no dobry, dobry, grzeczny, grzeczny. Idź tam, idź tam, idź, no. W ogóle to proszę, praktycznie się nie rusza, powinien tego. Ua, slow motion, slow mo. No tutaj się przynajmniej łatwiej, au, boli. Tutaj się przynajmniej łatwiej, łatwiej strzela niż w tym Mirror's Edge, bo w tym Mirror's Edge to się naprawdę nie dało. A mogę skakać? Dlaczego nie mogę skakać? Czy ten sufit ci jakby przeskoczył? Uuu, chcę. To jest ta sama. O, nie fajnie. Nie zdążyłem przeładować. Dlaczego? Już. Bla, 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 Man of Steel. Jestem Man of Steel. Bla, możesz mi strzelać w oko. I tak cię zabiję. Nie gram na easy, gram na normalu, a jest y, niewiarygodnie łatwo, więc to jest bardzo dziwne. Daj mi tą broń, kiedy ja, ja chcę. Ja ją chcę. Nie, to nie. Ale ja chciałem. Wiedz o tym, że ja chciałem. Więc jak to jest normal, to ja się zastanawiam, jak wygląda easy. Ja się zastanawiam, jak wygląda easy. Zapewne nie zrobię dzisiaj całej misji, chyba że jest krótka. Ponieważ, jak widzicie, nie, nie tryharduję, żeby to przejść. O, bomba. Jej, bomby, bomby są fajne, lubię bomby. Tutaj chcę na stolik i sobie wskoczyć na bomby. To ma tak świecić? Hmm, ciekawe. A to na pewno, a to na pewno nie ten, nie groźne, bo można w nie strzelać, to wszystko niegroźnie, to pewne. Zapewne taka zabawka, żeby było raźnie w pociągu, co miało, żeby miało się co oglądać, aha, e. Dobra. A, wow, ma, a dobra, nie, nie, poddajesz się, to nie będę cię zabijał. Skoro się poddałeś, to... Are you alone? Jesteś sam, ha? Nie, nie jestem sam, jest nas dwóch. Jest ten gościu przed ekranem i jestem ja za ekranem. Ha? Zaskoczyło cię to? Zaskoczyło? Patrzcie, jakie to jest dziwne, taki mały ekran. Więc y, to chyba była misja. To chyba było, była misja, nie wiem. Zobaczymy, bo to jeszcze na pewno nie było dziesięć minut, to to chyba nie minęło, więc jeszcze coś, jeszcze sobie chwilkę pogramy, nie chcę was zanudzać, bo jak są odcinki dwudziestominutowe, naprawdę powinienem sobie robić ze-, zegarek nastawiać, ale jak są odcinki dwudziestominutowe, to jest według mnie za dużo i nudno się ogląda. Jezus, ile to się może loadować, bo se, bo zaraz skończę odcinek. Skończę odcinek, ja ci, ja, ja ci mówię, że skończę odcinek, bo ja nie wiem, czy to w ogóle się ściągają te mapy jeszcze raz, czy nie mam pojęcia, jak to działa. O, jestem. Aha, dobra, czyli że misja się w pewnym sensie skończyła, tak? Aha, o-, osiem godzin wcześniej.
Aha. Aha, aha. Mm. Mogłem tą grę chyba mieć po polsku, ale nie chciałem, bo gry z polskim dubbingiem czasami jest dubbing taki do dupy i po prostu się nie chce w to grać. Nie wiem, jakie będzie w Battlefieldzie, powiem zapewne dobre. O, oglądałem to na YouTubie, jak Battlefield trójka wyszła. Oglądałem to sam wtedy, sam, sam nie oglądałem nigdy tych misji. A to teraz będę tam chodził i będę... Może niektórzy z was nie wiedzą, co będę, raczej wszyscy wiedzą, co będę robił, ale dobra, nieważne, skoń-, chyba skończymy ten odcinek, tak?
Copy that. Yo, does anyone else really not get what the fuck we're doing here? Being a fucking hippie, Montez. Just saying, bro. If this is about the P L R, we should just be in Iran, not
Chociaż, no teraz będzie tak długa historyjka, nie chcę oglądać historyjki, nie lubię.
Orders, dog.
Nie lubię historyjek, szczególnie, że mam jakąś taką sp-, spastyczną głowę, którą nie mogę szybko ruszać.
P L R's the right people, all right? They don't make them any righter.
Mogę tak ruszać, a całą myszkę, całą myszkę po całym tym pulpicie ten. Bo ja jeżdżę.
This is one three. Copy out. What the fuck are we stopping here for?
W ogóle moja myszka jest taka fajna, taka fajna mysia.
Our objective's twenty clicks north of here. I don't know, Montez. Yeah, let's get out on the road.
Dobra, nieważne, dość o mojej myszce, której nie widzicie. Aha, mogłem wam tłumaczyć to, co mówią, no ale po co?
Okay, let's go.
Bo w sumie <laughs> moja myszka jest fajniejsza.
Move.
Tam się będziemy. Ta Battlefield cztery będzie wychodzić i nie, nie będę jej kupował.
Guess where they can party? Where's the L Z?
<laughs> Mam Battlefielda trójkę, bo ten.
Right up here.
Ja idę sobie tędy. Papa, cześć chłopakcy.
You ever ask yourself how this part of the world gets so fucked up all the time?
Cześć. No. Widzimy się jutro. I idę, idę do, idę do domu grać na kompie. Trzeba w Minecrafta pograć. Ja chcę... O Jezu. Kiedy ja chciałem do domu tylko w Minecrafta pograć. W ogóle dlaczego ja nie mam pełnej amunicji? dwadzieścia dziewięć. Ja chcę trzydzieści, bo by było tak... Byłoby tak, no, tak, no, no wiecie, że tak równo, co nie, dwadzieścia, dwadzieścia dziewięć to nawet tego się nie da podzielić na dwa, co to ma być? Hańba. O, rozstrzelajcie go, rozstrzelajcie. Rozstrzelaj. Tyry, tyry, tyry. No strzelaj, no. Strzelaj. W dupę mu. W dupę. Jakie ma ładne spodnie i to takie markowe. To ten, to zanim tak go rozstrzelasz, to da, dasz mi jego spodnie, co? Da, dasz mi jego spodnie? Proszę, no. No gościu, no nie bądź taki, no te spodnie naprawdę potrzebne mi są. No widzisz moje spodnie potargane i brzydkie. O, jak mi noga na niego tak. O, kopnę go. Kop z kopa, z kolana. Dobra, nieważne, idę sporo, idę dalej. Idź dalej, szybciej. Blackburn, szybciej, idź, biegnij, biegnij. Shiftem się chyba biega, powinno się biegać. Nie wiem, chciałem grać online, ja chciałem online, no bo jechać, no ale będzie kampania.
Gentlemen, as you know, we're dealing with a P L R insurgents crossing over from Iran.
Będzie kampania, którą wszyscy widzieli. Ja bym chciałem powiedzieć, pokazać moje skille, chcę tędy.
A lot of sectarian tension. I counsel you to remember, gentlemen, the people of this country are not your enemy.
Nie, to nie. Ej, co, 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 ja nie jestem zaproszony?
P L R is.
Ja nie jestem zaproszony.
At oh nine thirty, we lost contact with Viper Squad.
<laughs> Nie zaprosili mnie, patrz, no beze mnie.
Getting I E D near Spencer Meat Market.
Skubańcy jedne, idę do was.
That's a real fucking bad part of town. We believe the P L R involved.
O, ciemny zaułek, idę tam. Już, już mi się tamci znudzili.
Sending you in to find our Marines, provide support, call in Casevac if necessary.
Zielona kuleczka, zielona kuleczka, zielona kuleczka, zielone kuleczki, jak ładnie wszystko.
You're the quick reaction force, gentlemen. I'm trusting you to handle this.
A mnie dziwi to, że ma takie ładne F P S-y.
Let's go find our Marines. We're on it.
Dziwi mnie to, ciekawe na jakich settingach gram.
Let's go.
Options, yy, gameplay audio.
E, nie, to było video, co ja mówię, Jezus. E, tej resolution, no, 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 no. Było, było, ale no to na medium mniej więcej, czyli że gram na medium, na high na, na razie nie będę próbował, może sobie spróbuję, zobaczymy, jak to będzie wyglądać na high. O, nareszcie mogę biegać. Ej, oni chyba skończyli pogaduszkę, a ja sobie chodziłem dookoła. A tak. <laughs> Oni skończyli pogaduszkę, ja sobie patrzyłem na koszyki tutaj obok, bo mnie nie zaprosili, beze mnie. Beze mnie, jak mogli? Ja chcę szybko biegać, nie mogę szybko biegać. No. Idź, idź, Gunwiaku, idź, biegnij, biegnij. A jak, jak, ja jestem króliczkiem, ja jestem króliczkiem. Dlaczego ja mam za nimi chodzić, jak mi się tutaj takim skrótem? Skrótem! Ja chcę skrótem! Nie, to nie. To wszystko jest poblokowane. Ja bym chciał, chciałbym sobie do restauracji pójść sobie zjeść i... Jabłka, jabłka z jak nie wiadomo jakiego kraju suszone w proszku jabłka, czy co to jest? Bym se zjadł i by było tak dobrze, a tak to to nie ma. Dobra, idź, idź, idziemy. Ja chcę ciebie zabić, ciebie chcę. Friendly, yy... Dlaczego przegrałem? Ja sądzę, ja sądzę, że bardzo dobrze mi szło. Ja, ja sądzę, że bardzo dobrze mi szło. Dobra, jeszcze raz, skoro tak muszę. Jak, jak znowu będę, jak be-, znowu będę w tym, w tym, tym, to kończę odcinek. Jak znowu będę w tej ciężarówce, to kończę odcinek. Dobra, nie, nie jestem. Idźcie, idźcie, chłopacy, chłopacy. Ja trzeba będę, mogę go za, za... No był za mną gościu. Był za mną gościu, jaki teleporter jeden. Kurde, w LeBlanc się bawi. O, teraz mam więcej strzałów przynajmniej. Jestem króliczkiem i do was biegnę. Jestem króliczkiem i do was biegnę. Króliczki bardzo wolno biegają. Idę, idę, idę. Dobra, dobra. Nie przedłużajmy tego odcinka. Jestem, chłopacy, jestem. Wchodzimy. Chłopacy, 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 otwierać drzwi. Otwórz te drzwi. Powiedziałem coś? Jaka twarz. Jaki gruba, tutaj może na dietę, co? Na dietę.
I D your target. What is this?
Wyglądasz na przestraszonego. Chcesz ciasteczko? Chcesz ciasteczko? Ja bym ci dał takie dobre. Takie czekolad czekoladowe. Takie czekolada po lewej, te kawałki czekolady w środku, a reszta ciasteczka jest taka normalna. To by było dobre, co nie Chcia-, chciałbyś? Chciałbyś? Zostaniesz moim synem? Bo ja nie mam syna. Jeszcze nie mam syna i raczej nie będę miał, ale... Ale chcesz, chcesz zostać moim synem? No proszę, no nie bądź taki. W ogóle on o mnie nie myśli. Ja chcę w drzwi. Dobra, czyli ja mam tu chyba zostać. Chyba. Nie, pisze mi follow, no to... No.
Ma się coś tutaj zawalić? Coś się ma stać? Ja chcę przez drzwi przejść. <laughs> No nie! Odsuń się! Gundwiak jeden. A może na kontrolu. Jak widzicie, coś chyba zepsułem. <laughs> O, coś się dzieje. Coś, coś słyszałem, jakieś szkła. O. Eee. Okej, więc... Y... What the fuck? To nie ma sensu.
Something coming. Wait for him to pass.
Jezus. O, cześć. Chłopaki, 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 bo ja nie mam samochodu.
Let's move.
Chyba, chyba mnie nie zauważyli. Ci się wyglądali, jakby się chowali, ale ja bym chciał, żeby mnie podwieźli. Bo ja... Nikt mnie nie zauważy, nikt nie usłyszy, tylko sobie strzelam. O, mogę szybko, mogę szybko biegać nareszcie. Mogę szybko skakać nawet. Haba, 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 szaba, laba, czaba, haba, haba. Nie da się? Wiem, wiem, że się nożem dał. O, granat. O, teraz, dobra, dobra. O, o, odsuń się, to ja to rozwalę. Albo wiem, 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 czekaj, granatem. Granatem. Ja już sobie to obczaiłem. Mam dwie bronie? Nie wiem. Dobra, jest granat. Chłopaki. Chłopaki, przechodzimy! Nie, to nie. Ale mój plan i tak się mi wydało dobry, tam w nich rzucę. Bierzcie moje granaty, żryjcie je. Lol, to jest snajpera? <gasps> Będę quickscope'ował. Idę sobie quickscope'ować. Dobra, jestem z tobą, no. Wchodzimy, no. No, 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 no. Chodź ze mną, chodź, chodź. Dam ci, dam ci, dam ci ciasteczka, na które zasłużyłeś. No chodź, no, no, tak. Tak, dam ci ciasteczka. Będzie dobrze, dobrze, będzie dobrze. Pyszne ciasteczka będą. Będą pyszne, uwie- będą takie jak uwielbiasz, tak? Wszystko będzie dobrze. Ale pierwsza mamusia, ja musi iść do sklepu. A tutaj ci mi blokują sklep. Patrz, patrzcie, jakie quickscope'y. Jakie quickscope'y lecą? Ej, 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 nie bijcie mnie tak. Ej, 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 spokojnie. Spokojnie trochę. Spokojniej. Mo- moglibyście trochę spokojniej. Eee, Znowu przegrałem misję. Znowu przegrałem misję. Dlaczego przegrałem misję? No dlaczego? No ja myślałem, że byłem, byłem grzeczny i ładnie mi to szło. Dobra, czekaj, czekaj, tak, trzeba ich snajpić tak o. Hardscope'ować o. Jestem hardscoperem. Jestem hardscoperem. W dupę ci trafię, w łeb ci trafię, będzie fajnie. Oddawać mi moje ciastka dla mojego kolegi. Ej, gdzie jest mój kolega? Ja przysiągłem, że te cią- ciągłe ze sobą. Aha, dobra, ty tu jesteś. No, już dobrze. Wygląda na zdrowego. Chyba, chyba, chyba się z tego wyliżę.
No, nie strzelaj we mnie, bo ja w ciebie mam strzelać, ja tu jestem bohaterem. Ty masz ginąć. A ja mam przeżywać i wszystkich rozstrzeliwać. Dobrze się czujesz? Kolego. Dobra, to mu chyba pomoże. Kule tam dostanie ekstra metalu, czy tam magnezu i będzie dobrze.
I'm up. I'm fucked up, but I'm up.
Teraz mam granatami rzucać. Teraz wiem, bo ja to widziałem na YouTubie, trzeba granatami chyba. A może nie. E, skąd oni strzelają? No uspokójcie się, co się drzecie? Jest dobrze.
Moving!
Dobrze i ładnie, i fajnie, i fajnie. Wow, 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 wow. Ej, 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 spokojnie ludzie, spo, spokojnie, spokojnie. Nie, nie tak ostro, nie tak ostro. To by było nieładne. No Jezus, co wy nie strzelacie, chłopacy, no. Chłopacy. A dobra, teraz mam granatami. Dobra, to przepraszam. Chyba mam granatami teraz, no. Gdzie są moje granaty? No, no, zmieniaj tą broń. Eee, to chyba nie są granaty. A czy ja mogę tak... Assassinate! Cicho, ja go zabiłem. Wcale nikt innego nie zabiłem. U, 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 o, jaka fajna broń, coś tu leżało, co ja to chcę. O, chcę to, daj. Daj. O! Ale mi fajnie. Wow. Jakie dziwne przeładowywanie. Ej, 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 spokojnie. Ej, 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 chłopacy, chłopacy. Nie, wiecie co? Do, dość. <laughs> Dość. piętnaście minut zapewne to trwało. Kończymy odcinek. Jeśli wam się podobał, dajcie lajka, podzielcie go z koniem, psem i innymi, innymi istotnymi coś tam bla bla bla. I, a jeśli wam się nie podobał, to dajcie lajka pod komentarzem Elementa, hejtować gnoja łapa w dół, czy tam pod komentarzem Wojksara a kolejne gówno, czy tam pod komentarzem yy, Durgątka, he, chujowe pozdrawiam i dziękuję, przepraszam za przekleństwo, no ale ten komentarz tak brzmi i cześć.